She said I won't be
Witam moi kochani, dzisiaj postanowiłem zrobić zupkę kapuśniak z kapusty szpiczastej.
already
Nie jest ona taka kwaśna jak normalny kapuśniak, co znacie, ale jest bardzo dobra.
if you call me. I guess I let her go.
Warto spróbować i przekonać, jak smakuje.
Never mind, it's too late.
Zapraszam na wideo.
But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. It's not enough. And maybe time will make you fade, but I don't know if I'm ready to just let you go away, like my friends think I should. 'Cause what if I just wanna be with you? I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you love me, or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let her go. She got herself a guy, and he's good, no, he's great. Everything she wanted packed behind the pretty face. But I kinda hope he breaks her heart into little pieces and let me
Teraz biorę się za krojenie kapusty.
put 'em back together.
Kapustę kroję w ten sposób, przekrawam ją na pół.
Think about it 7 days a week, and this just can't be how.
I teraz będę kroił w paseczki.
'Cause what if you should really be with me? I wonder what the hell you didn't see. But honestly, I can't remember if I love you. But it feels like I did when I think about you. Now, now, now.
Tak, kapustę pokroiłem. Przekładam wszystko do miski. Składniki wszystkie pokroiłem w kostkę, paprykę, marchewkę, cebulę, ziemniaczki.
What if I just wanna be with Don't know what the hell I'm gonna.
Więc teraz biorę się za smażenie.
But honestly, I can't remember if you love me.
Na początek w garnku rozgrzeję smalec.
Maybe I'm just feeling lonely, I don't know.
Łyżkę smalcu.
Just let it go.
Smalec się roztopił.
What if you should really be with
Teraz wrzucę wszystkie warzywa.
I don't know what the hell you didn't see.
Cebulę,
Honestly, I can't remember if I love you. But it feels like I about you.
marchewkę i paprykę.
Now, now, now.
Tak, teraz dodam pół łyżeczki papryki ostrej oraz 1,5 łyżeczki papryki wędzonej.
You were the type that I paid for. I was the one who
Teraz wszystko wymieszam i będę smażył około 20 minut.
if it's alright to see the answer. I was too busy to fall. You were too busy to break my heart.
Warzywa się smażą, ja w tym czasie przeleję pomidory z puszki i teraz je zblenduję.
There to warn us.
Tak, warzywa podsmażone. Następnie dodam do garnka pokrojoną wcześniej kapustę.
Better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just dead in our broken dream.
Zalewam pomidorami.
Come and save us. We cashing too many empty favors. Yeah. Now we go on this poor love song we've been working on far too long, baby.
Wszystko wymieszam. Tak, wymieszałem. Kapusta teraz zmniejszyła swoją objętość.
Spontaneously, on and on like a marathon.
Następnie dodaję ziemniaków,
Running from, fighting for something to remind us that we're better than
liść laurowy, kminek, ziele angielskie i wegetę. I teraz wszystkie składniki zaleję bulionem. 1,5 litra bulionu. Tak, wszystko jeszcze ładnie wymieszam jeszcze raz. Doprawię jeszcze solą, pieprzem i zostawię na małym ogniu na 40 minut, żeby się tak lekko gotowało. Po 40 minutach zupka będzie gotowa. Tak, zupkę zmniejszę jeszcze na mały ogień. Niech się lekko gotuje.
Okej. 40 minut minęło. Zupka już gotowa. Muszę teraz tylko wyłowić liść laurowy. Tak, teraz skosztujemy, jak smakuje. W międzyczasie doprawimy jeszcze trochę solą i pieprzem. Teraz posmakujemy. Kapusta mięciutka, zupka dobra w smaku. Możemy nakładać.